Dzień dobry, godzina 9, specjalne wydanie Faktów, Janusz Kołodziej. Woda zalewa kolejne ulice w centrum miasta. Mamy jednak chyba po raz pierwszy dzisiaj optymistyczne informacje. Pan Ludwik Rynk z Urzędu Wojewódzkiego poinformował nas, że woda w Odrze opada. Jej poziom w Trestnie wynosi 704 cm. Przypomnijmy, że w najbardziej krytycznym momencie stan wody sięgał 724 cm. O godzinie 9 w Urzędzie Wojewódzkim ma być premier Włodzimierz Cimoszewicz. Pojechał tam nasz kolega redakcyjny Jan Kędzierski. W następnym wydaniu Faktów około godziny 10:30. Mam nadzieję, że przekażemy relację, wywiad z premierem Włodzimierzem Cimoszewiczem. Nasi koledzy redakcyjni powrócili już z trasy, byli w mieście, mają coś ciekawego do pokazania i do zaprezentowania. Jako pierwszy jest tutaj Paweł Abramowicz. Paweł, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie Ciebie oraz Państwa. Najpierw może podam dwie informacje. Pierwsza informacja jest ważna, druga smutna. Wszyscy pracownicy operetki proszeni są o jak najszybsze stawienie się pod operetką, ponieważ zagraża jej niebezpieczeństwo, w niebezpieczeństwie są instrumenty. Druga informacja. Chciałbym Państwu powiedzieć, że jak wyglądała sytuacja na Biskupinie w ciągu nocy. Mianowicie tam chyba była, no nie wiem, no może nie można używać słowa najbardziej. Bardzo ciężko tam ludzie pracowali, ustawili 3-metrowej wysokości wał nad Odrą. Wał przemakał, ale wytrzymał. I sytuacja tam była taka, że pracowali ci, którzy mieszkali od parteru do drugiego piętra. Natomiast ci, którzy mieszkali powyżej drugiego piętra, stali obok i pili piwo. Być może były to przypadki rzadkie, aczkolwiek również zdarzały się. I teraz opowiem o tym, co widziałem pół godziny temu pod wiaduktem na ulicy Powstańców Śląskich. Może podejdę do mapy.
Tymczasem oglądamy zdjęcia. Ja myślę, że te zdjęcia są bardzo podobne do tych, które Państwu prezentowaliśmy. Jest wszędzie pełno wody. Paweł, w którym miejscu te zdjęcia były kręcone? Zanim opowiesz na mapie, tam gdzie jeździłeś z ekipą, może skomentujemy to, co Państwo teraz wspólnie z nami oglądają.
Dobrze. W tę stronę. To jest ostatni bastion po tej stronie torów kolejowych. Wszystkie pozostałe miejsca wzdłuż linii kolejowej są zablokowane i nie przedostaje się tamtędy woda. A to jest zupełnie sucha wyspa w stronę Placu Kościuszki. Zaczyna się w tym miejscu, w którym Państwo właśnie widzieli, czyli pod arkadami. Kończy się natomiast przy Pedecie, a z prawej strony kończy się na wysokości Pałacyku, może trochę dalej. Z lewej strony nie wiem. Tak pracują właśnie mieszkańcy, mają swój system, takim jest łatwiej. Woda im pomaga, woda, która ich zalewała, teraz im pomaga. Jest im lżej trochę. Praca zespołowa, w ogóle wszystko świetnie to wygląda.
Atmosfera jest sympatyczna, aczkolwiek, i tutaj apeluję, w tym miejscu brakuje worków i piasku. Jeśli ktoś może dowieźć worek i piasek, mam nadzieję, że za chwilę będziemy mieli informację, gdzie jest piasek.
Jest to stały apel, który powtarzamy niemal w każdym naszym programie.
Bardzo prosimy.
Tutaj widać, że zaangażowanie ludzi jest bardzo duże. Był taki moment między godziną 4 a 6, kiedy niemal nikogo nie było.
No więc właśnie, ciasteczka. Przepraszam, posłuchajmy teraz może wypowiedzi.
Dowożąc piasek dla ekip, które układały w rejonie tutaj Śródmieścia, opanowane ulicę Świebodzką, Plac Legionów od strony Piłsudskiego i była zamknięta ulica Muzealna, nie przedostawała się woda, wszystko było tutaj suche w rejonie ulicy Piłsudskiego, jak również była sucha trasa WZ i Plac Dominikański. Natomiast o godzinie 4:30 nastąpiło takie spiętrzenie wody na fosie, że trzeba było skierować wodę z fosy do fosy, ale górą, ponieważ dolny przepust nie przejmował tej wody. No niestety brak kompetencji, jakichś decyzji konkretnych. W pierwszym rzucie taki wał został wykonany, po obu stronach obwałowanie, taki kanał i ta woda puszczona, a następnie zamknięta i spiętrzona, co spowodowało, że nastąpiło jakieś przelanie się wody ulicą Czystą i zwiększenie się w ogóle poziomu tutaj na ulicy Piłsudskiego i w tym momencie puszczenie wody ulicą Piłsudskiego. Prawdopodobnie decyzja była, żeby nie zalało komendy głównej. I w tym momencie mamy taki krajobraz, jaki mamy, gdzie sądzę, że można było w jakiś sposób wykierować tą wodę, pomimo że ona się zwiększała na ulicy Grabiszyńskiej w kierunku Placu Czerwonego i kierując się obok koryta rzeki, które w tym momencie jest tam na ulicy Długiej i dalej, gdzie już te dzielnice zresztą są podtopione, już czy pół metra więcej wody, czy pół mniej, to już chyba nie robi różnicy. No i ta praca ludzka w tym momencie po 14 godzinach od godziny 4 po południu do tej pory, no to chyba jest trochę tak zmęczeni jesteśmy. <laughs>
Ale też trochę zadowoleni pewnie.
No i miejmy nadzieję, że to się nie przesunie dalej, ale żeby był ktoś konkretnie, kto gdzieś podejmie decyzję i w tym momencie ukierunkuje to wszystko, bo na razie nawet na ulicy tutaj Zaporowskiej są to ruchy ludzi spontaniczne, gdzieś ktoś coś obwałowuje, tak jak na przykład w tej chwili zamykana jest ulica Zapolska przy Piłsudskiego, obwałowania są robione pod wiaduktem, natomiast nie jest zamknięta ulica Zielińskiego, którą już się wdziera woda w pobliżu teatru bodajże współczesnego, tak? I w tym polskiego. I w tym momencie mamy po prostu full wody tam, gdzie nie jest ona planowana, a nie jest zamykane poszczególnymi barykadami, tworząc podwójne obwałowania.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Nic, jedziemy po następny.
No więc właśnie, to była historia.
Wspominałeś coś o jakiejś mapie, o co chciałeś naszym telewizom pokazać.
Tak, pół godziny temu i myślę, że w dalszym ciągu tak jest, sytuacja wyglądała następująco. To jest linia kolejowa, dworzec główny. Ona w ten sposób tutaj się przemieszcza.
Zatkane są wszystkie przejścia na tej linii, wszystkie wiadukty. Zielińskiego, Powstańców Śląskich, chociaż podobno na Zielińskiego nie ma wody jeszcze. Ślężna, no i właśnie, aha, i dalej sytuacja wygląda tak, że przy wiadukcie jest dużo wody, aczkolwiek przejście jest zablokowane. Tam jest chyba 2,5 metra wody w tej chwili.
Dziękuję Ci bardzo.
Ja przepraszam, jeszcze mam jedną informację.
Proszę.
Mówiłem o tym, że w tym miejscu, które pokazywaliśmy, nie ma piasku i worków. Natomiast jest dużo sznurka. Ci, którym brakuje, mogą tam się zgłaszać i sznurek odbierać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo. Paweł Abramowicz, słyszeli Państwo, wizytował miejsca nieodległe od naszej redakcji. Woda pojawiła się tam dosyć gwałtownie.
To bardzo charakterystyczne to, co Państwo teraz widzą, to samochód pływający, który transportował starszych i chorych z domu opieki społecznej na Maślicach. Maślice to takie specyficzne właściwie miejsce, w którym oprócz tego, że mamy największe wysypisko śmieci w naszym mieście, tam również bardzo daleko, bardzo ciężko się dostać, gdyż woda zalała całe praktycznie połać miasta w tej części. Trzema transporterami przewożoni są chorzy i starsi, ale jak się okazało, zaledwie część z nich chciała wrócić, czy jest w stanie w ogóle wrócić. 40 osób przewieziono do tej pory. Myślę, że 150 osób, takie informacje mam potwierdzone od Straży Pożarnej i PCK, nie będzie tych osób, nie będzie można ich przewieźć ze względu na bardzo ciężki stan zdrowia. Tam są osoby z bardzo zaawansowanym stanem sercowym i prawdopodobnie te osoby będą musiały tam zostać.
Ale czy będą miały zapewnioną należytą opiekę, czy tam ktoś zostaje, czy przewiduje, powiedzmy, ten najczarniejszy scenariusz? Ta woda może się tam pojawić w znacznie większej ilości niż to, co oglądamy wspólnie z Państwem, z telewidzami teraz tutaj na zdjęciach.
Tak, myślę, że będą tam kierowani specjalni wysłannicy PCK. Poza tym wszystkim będzie także możliwość ewakuacji drogą lądową. Jest to drogą powietrzną. Jest to oczywiście ostateczność, gdyż dla tych ludzi oznaczałoby to po prostu śmierć. Te obrazki, które tu widzimy na Maślicach, to są również ludzie, którzy zdecydowali się pozostać. Oni chcą jakby pozostać dlatego, że obawiają się, że nie mają dokąd pójść. Poza tym wszystkim, jak sami twierdzą, woda przestała się podnosić. Trudno mi w to uwierzyć, gdyż na przykład mieszkańcy Kozanowa pobliskiego twierdzą, że woda w ciągu nocy podniosła się o ponad metr.
I w tej chwili być może ten wzrost został zahamowany. To, co Państwo widzicie tutaj na tych obrazkach, to cmentarz, również zagrażający być może epidemii we Wrocławiu, która może, nie musi, zaznaczam, wybuchnąć tuż po powodzi. Jak powiedziałem, Maślice to wysypisko śmieci, które graniczy, jakby nie było, właśnie z cmentarzem. Chociaż odległość jest znaczna, niemniej woda i to, co z nią przybywa, może przynieść również epidemię. Aby do tego nie doszło, miejmy nadzieję, że służby porządkowe o to zadbają. To, co dowiedziałem się od zarówno służb policyjnych, jak i Straży Pożarnej, to zupełny brak koordynacji. Wszyscy zwracają na to uwagę, że każdy z tych służb działają jakby oddzielnie dla siebie.
Niektóre rozkazy jakby eliminują poprzednie.
Tak, zupełny chaos. Jak gdyby nie było osoby, która mogłaby wziąć to wszystko w garść i zapanować jakby nad koordynacją tych służb, które w końcu ratują miasto.
Nasz program realizujemy w zasadzie dzięki temu, że nasi reporterzy próbują dotrzeć w najodleglejsze miejsca, wszędzie tam, gdzie działo się podczas tej nocy coś ciekawego. Ale przede wszystkim tutaj chciałbym podziękować za te telefony. Odpowiadacie Państwo niemal natychmiast na nasze apele. Tą drogą informujemy mieszkańców jednej części miasta o tym, co dzieje się w drugiej. Program realizowany jest niemal na bieżąco, na gorąco. I są świeże informacje, jedne wykluczają drugie, ale tak to już jest, kiedy realizuje się coś na żywo. Również informacja prywatna. Nasz realizator prosił o to, aby przekazać rodzinie, że przejechał rowerem z Biskupina, jest tutaj w studio, realizuje ten program. To również jest ważna informacja dla tych, którzy są na Biskupinie, że mogą próbować przedostać się może do bliskich, do krewnych w okolice Krzyków. Tutaj, jak do tej pory, przy ulicy Karkonoskiej, no jeszcze nie ma wody. Wiemy, że przechodzi ona z ulicy ze skrzyżowania Świdnickiej i Piłsudskiego w kierunku Teatru Polskiego. Dziękuję Ci, Mariusz, za te zdjęcia, za tę relację. Jeszcze kilka informacji. Potrzebne są worki oraz przede wszystkim rękawice robocze w miejscach ładowania piasku przy ulicy Hallera, Wiśniowej, Brzozowej, teren budowy nowej Akademii Medycznej. Pracują tam ludzie przez całą noc, mają ręce zdarte do krwi, potrzebne są rękawice. Przepraszam, przy Moście Warszawskim, przy ulicy Galla, Anonima i Długosza natychmiast potrzebne są worki i ziemia lub piasek. Sytuacja tam jest bardzo, bardzo ciężka. Kolejna informacja, kolejny komunikat. Lotnicze Zakłady Naukowe przy ulicy Kiełczowskiej 43 podaje numer telefonu 345 80 34. Dysponują chlebem dla mieszkańców, ale i tu bardzo ważna uwaga, ponieważ jest kłopot z dojazdem do tej ulicy, proszą o dojazd samochodem no co najmniej żuk i większym, mniejszy po prostu może nie dojechać do lotniczych zakładów naukowych, niemniej jednak dysponują oni chlebem dla mieszkańców Wrocławia.
Worki i piasek są bardzo potrzebne na Gądowie przy ulicy Szybowcowej. Jest Maria Dorywała, jest kolejna informacja. Mario, ale ty zdaje się odebrałaś bardzo ważny telefon przed chwilą.
Tak, odebrałam i spróbuję Państwu zrelacjonować. Otóż dzieci przebywające na koloniach w Przesiece, Trzebnicy i Wrocławiu, koloniach organizowanych przez Kuratorium Wrocławskiej Oświaty, są zdrowe i bezpieczne. Kuratorium informuje, że planowany na dzisiaj powrót dzieci z pierwszego turnusu z Przesieki został wstrzymany. Dzieci pozostaną tam pod opieką, mają co jeść i są zdrowe aż do odwołania, dopóki sytuacja we Wrocławiu się nie poprawi. Także dzieci przebywające we Wrocławiu przy ulicy Żelaznej mogą rodzice się o nie nie niepokoić. Także przedłużony jest ich pobyt, będą mogły spokojnie być do momentu, kiedy rodzice po nie się nie zgłoszą. W związku z tym odwołuje się wyjazd dzieci do Przesieki, który dzisiaj miał nastąpić, i odwołuje się przyjazd dzieci na ulicę Żelazną do Wrocławia. Podobna sytuacja jest w Trzebnicy. Dla wszystkich rodziców, którzy chcieliby dowiedzieć się szczegółów o sprawach kolonii organizowanych przez Kuratorium Oświaty, telefon 406 330, wizytator Tadeusz Świtoń. I ważna informacja dla pomagających w akcji ratunkowej. Otóż hurtownia przy ulicy Kunickiego 6/8 na Muchoborze oferuje 750 litrów wody pitnej, którą można by było przewieźć i zawieźć do ludzi, którzy pracują w akcji ratunkowej.
Czy mogą to przewieźć swoim transportem, czy po prostu mieszkańcy muszą się tam...
Niestety trzeba przyjechać swoim transportem. Jest to w związku z tym apel do tych, którzy dysponują samochodami i mogliby tę wodę dowieźć do różnych punktów, gdzie w tej chwili jeszcze robi się umocnienia.
Wiemy, że... Dziękuję Ci bardzo, Mario, za tę informację. Myślę, że była tak jak większość informacji, bo niemal wszystkie, które tutaj podajemy w tym programie, niezwykle istotna. Oto kolejna z nich. Wojewódzki Zespół Pomocy Społecznej prosi wolontariuszy z większymi samochodami pod Urząd Wojewódzki. Pracownicy Wojewódzkiego Zespołu Pomocy Społecznej, ci, którzy mogą dotrzeć, są natychmiast proszeni do pracy. W tej chwili nad miasto wylatują helikoptery, które sprawdzać będą, jak wygląda sytuacja powodziowa. Uwaga, mieszkańcy proszeni są o wywieszenie na dachach budynków flag sygnalizacyjnych. Przypomnę, biała oznacza, że mieszkańcom potrzebna jest żywność, czerwona, że potrzebna jest pomoc, natomiast niebieska, że potrzebne są leki i pomoc medyczna. Kolejny komunikat. Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Prusicach koło Wrocławia może przyjąć do siebie około 100 osób poszkodowanych przez powódź. Jeśli jest to konieczne, wyślę samochody po powodzian. Podaję numery telefonów. 126 310, 126 310 oraz 601 783 983, 601 783 983, 601 to numer komórki, telefonu komórkowego. Teraz kolejna informacja, również ważna. Dysponujemy wodą pitną. Adres: stacja benzynowa Korona przy drodze numer 5 i hali Makro. Woda jest za darmo, trzeba mieć własne naczynia, trzeba po prostu po nią przyjechać. Wody tej nie powinno zabraknąć dla nikogo. Otrzymaliśmy sygnał, że jest pod dostatkiem, mimo że tę informację przekazujemy już od godziny pierwszej w nocy.
Wojewódzki Komitet Przeciwpowodziowy zwraca się z prośbą do wszystkich osób i instytucji, które zbierają żywność i dary, o informację pod numerem telefonu 40 69 83, powtarzam, 40 69 83, gdzie jest żywność, w jakiej ilości oraz o informację pod tym samym numerem telefonu o wolnych powierzchniach magazynowych na terenie miasta i województwa. Powtórzę może jeszcze raz numer telefonu 40 69 83. Bardzo ważna informacja dotycząca żywności, rodzaju i darów, które mogłyby się przydać osobom potrzebującym. Kolejna informacja. W podwrocławskiej miejscowości Groblice w jednym z kurników dusi się tysiące kur. Nie ma prądu, potrzebny jest agregat prądotwórczy. Ci, którzy mogliby udostępnić takie urządzenie, proszeni są o kontakt pod numerem telefonu 617 413. Czekamy być może na połączenie telefoniczne od któregoś z naszych reporterów. Są na trasie. Otrzymuję sygnał, że jeszcze nie mamy połączeń telefonicznych. Zatem pozwolę sobie przeczytać kolejne informacje. Informacje napływają niemal w każdej minucie. Wszyscy wolontariusze z samochodami lub bez samochodów proszeni są o skierowanie się pod Urząd Wojewódzki i skontaktowanie się z Wojewódzkim Komitetem Przeciwpowodziowym. Podajemy numery telefonów 44 55 11, 44 69 65. Specjalne wydanie faktów powoli dobiega końca. Spotkamy się z Państwem około godziny 10:30. Tam będziemy chcieli przedstawić, zaprezentować wywiad, który być może Jan Kędzierski przeprowadzi z premierem Włodzimierzem Cimoszewiczem. Będziemy chcieli również udzielić Państwu odpowiedzi na pytanie, co rozegrało się o godzinie 6:40 koło Czernicy. Czy rzeczywiście miała miejsce brutalna akcja sił policyjnych przeciwko mieszkańcom, którzy od kilku dni pikietują to miejsce i bronią swojego dobytku. Powtórzę jeszcze raz, zalewany jest Park Szczytnicki, zalewana jest Biskupin, przerwało wał przy ulicy Smętnej około godziny 8:15. Zaczyna zalewać Biskupin i Sępolno. I ta informacja, o której już mówiłem, potrzebne są worki oraz przede wszystkim rękawice robocze w miejscach ładowania piasku przy ulicy Hallera, Wiśniowej, Borowskiej, na terenie budowy nowej Akademii Medycznej. To wszystkie informacje, wszystkie komunikaty, chyba że mamy jeszcze jakiś. Nie, już nie mamy. Następne jest jeszcze jeden, przepraszam bardzo. Międzynarodowe Towarzystwo Świadomości Kryszny, akcja charytatywna Hare Kryszna, Pożywienie Życia na pomoc powodzianom. Najnowsze sprawozdanie. Wczoraj rozdaliśmy 1000 posiłków. W niedzielę 13 lipca Komitet Hare Kryszna Powodzianom planuje rozdanie ponad 3000 porcji pełnowartościowych posiłków.
Nasza baza mieści się na Psim Polu. W dniu dzisiejszym zaczniemy rozdawać posiłki o godzinie 11. By kontynuować akcję, koniecznie potrzebujemy środki transportu oraz następujące produkty. Jednorazowe tacki, kubki i łyżeczki, kaszę jęczmienną, kaszę pęczak, kapustę, mleko i inne wegetariańskie produkty żywnościowe. Prosimy o kontakt. Oto adres: Wrocław, Psie Pole, ulica Bierutowska 23 lub prosimy o kontakt telefoniczny 345 79 81. Z góry dziękujemy za okazaną pomoc. Powtórzę jeszcze raz numer telefonu 345 79 81. Posiłki będą rozdawane przez akcję charytatywną Hare Krishna Pożywienie Życia. Krzysztof, czy są jeszcze jakieś informacje? Nie mamy już informacji w tym wydaniu, nadzwyczajnym wydaniu faktów. Zapraszam Państwa na około godziny 10:30. Spotkamy się z Państwem znowu, podamy najświeższe informacje, najświeższe relacje od naszych reporterów. Dziękuję bardzo za uwagę.